Rosja wbrew pozorom jest państwem, które w swojej historii przegrywało dosyć często. W dwudziestym wieku zwycięska okazała się praktycznie jedynie druga wojna światowa. W kontekście obecnego konfliktu na Ukrainie najczęściej przywołuje się rosyjskie klęski w wojnie krymskiej, japońskiej, fińskiej i afgańskiej. Każdy z tych konfliktów pokazał słabość pozornie silnego imperium, jednakże różne były przyczyny tych niepowodzeń i różna była ich cena. Na niektóre z nich Rosjanie mogli sobie po prostu pozwolić. trzydziestego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku w Paryżu na mocy traktatu kończącego wojnę krymską Rosja ograniczyła swoje wpływy w basenie Morza Czarnego i dokonała stosunkowo niewielkich zmian granicznych na korzyść Turcji i Mołdawii. Był to, wydaje się, dosyć niski koszt przegranej, biorąc pod uwagę, że w trakcie tej wojny Rosjanie utracili kontrolę nad sporą częścią Półwyspu Krymskiego. Lecz były również inne skutki tego konfliktu. Nowy car Aleksander drugi przeprowadził w kraju liberalne reformy, a klęska w wojnie spadła na barki zmarłego w jej trakcie poprzednika, cara Mikołaja pierwszego. W tysiąc dziewięćset piątym roku Rosja musiała z kolei uznać wyższość armii japońskiej i na rzecz przeciwnika doznała już całkiem sporych strat na Dalekim Wschodzie. Główną przyczyną tego była jednak sytuacja wewnętrzna. W Rosji wybuchła rewolucja, która mogła zagrozić nawet stabilności carskiej władzy. Car Mikołaj drugi zdecydował się zatem zawrzeć pokój z Japonią i przeprowadzić w swoim państwie zmiany ustrojowe. Rozpoczęta z kolei w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wojna Związku Radzieckiego z Finlandią obnażyła słabość Armii Czerwonej. Po miesiącach ciężkich walk Moskwa zdecydowała się zakończyć konflikt. Sowieci uzyskali co prawda część fińskiego terytorium, ale nie udało się, jak zakładano pierwotnie, opanować całego państwa. Należy jednak mieć na uwadze, że kierunek fiński dla Stalina miał drugorzędne znaczenie, a wobec przygotowanej rozprawy z Zachodem marnotrawienie tam sił i środków było bezsensowne. Wojna afgańska, która naznaczyła w Związku Radzieckim dekadę lat osiemdziesiątych, poważnie osłabiła rosyjską gospodarkę i nadszarpnęła wizerunek Moskwy, ale w oficjalnych przekazach mogła być przedstawiana jako sukces. Celem interwencji było bowiem nie tyle podbicie Afganistanu, co wsparcie prosowieckich władz, które w momencie wycofania radzieckich wojsk jeszcze nie zostały obalone. Mimo to operacja afgańska stała się jednym z kamyków, które doprowadziły do upadku Związku Sowieckiego.